Привет! Рада, что ты здесь. Сейчас ты услышишь podcast, благодаря которому узнаешь лексику, связанную с дорогой и указанием направлений. Слушай внимательно и повторяй за мной. Przepraszam. Przepraszam. Простите. Jak przejść? Jak przejść? Как пройти? Jak dojść? Jak dojść? Как дойти? Jak dojechać? Jak dojechać? Как доехать? Ja szukam. Ja szukam. Я ищу. Potrzebuję. Potrzebuję. Мне нужно. Czy możesz mi pomóc? Czy możesz mi pomóc? Możesz помочь мне? Официальная версия. Czy mógłby pan mi pomóc? Czy mogłaby pani mi pomóc? Nie mogliby вы мне помочь? Muszę dojść do. Muszę dojść do. Мне нужно дойти до. Gdzie się znajduje? Gdzie się znajduje? Gdzie находится? Zgubiłem się, zgubiłam się. Zgubiłem się, zgubiłam się. Я потерялся, я потерялась. Dokąd mam iść? Dokąd mam iść? Куда мне идти? Przechodź, przejdź proszę. Przechodź, przejdź proszę. Проходите, проходи, пожалуйста. W lewo. W lewo. Налево. W prawo. W prawo. Направо. Skręć w prawo. Skręć w prawo. Поверни направо. Po lewej stronie. Po lewej stronie. По левую сторону. Po prawej stronie. Po prawej stronie. По правую сторону.
Prosto. Prosto. Прямо. Tutaj. Tutaj. Здесь. Tam. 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 Tam dalej. Tam dalej. Won tam. Stąd. Stąd. Отсюда. Za rogiem. Za rogiem. За углом. Na skrzyżowaniu. Na skrzyżowaniu. На перекрестке. Czy mógłby pan, czy mogłaby pani powtórzyć? Czy mógłby pan, czy mogłaby pani powtórzyć? Не могли бы вы повторить? Gdzie? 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 Gdzie znajduje się? Gdzie znajduje się? Gdzie находится? Przystanek autobusowy. Przystanek autobusowy. Автобусная остановка. Metro. Metro. Метро. Dworzec autobusowy. Dworzec autobusowy. Автовокзал. Dworzec kolejowy. Dworzec kolejowy. Ж Д вокзал. Lotnisko. Lotnisko. Аэропорт. Przy. Przy. Возле. Przy dużym budynku. Przy dużym budynku. Возле большого здания. Czy mógłby pan, czy mogłaby pani? Czy mógłby pan, czy mogłaby pani? Могли бы вы. Pokazać na mapie. Pokazać na mapie. Показать на карте. Potrzebuję mapy. Potrzebuję mapy. Мне нужна карта. Centrum miasta. Centrum miasta. Центр города. Jak dojść do centrum miasta?
Jak dojść do centrum miasta? Как пройти к центру города? Jak dojechać autobusem? Jak dojechać autobusem? Как проехать на автобусе? Dziękuję bardzo za pomoc. Dziękuję bardzo za pomoc. Спасибо большое за помощь. Ile czasu iść? Ile czasu iść? Сколько времени идти? W jakim kierunku? W jakim kierunku? В каком направлении? Czy to jest daleko? Czy to jest daleko? Находится ли это далеко? Czy to jest blisko? Czy to jest blisko? Это рядом? Stąd niezbyt daleko. Stąd niezbyt daleko. Отсюда не очень далеко. Zatrzymaj się tutaj. Zatrzymaj się tutaj. Остановись здесь. Czy mogę iść pieszo? Czy mogę iść pieszo? Могу я пойти пешком? Gdzie znajduje się Centrum Informacji Turystycznej? Gdzie znajduje się Centrum Informacji Turystycznej? Где находится туристический информационный центр? Przez most. Przez most. Через мост. Zakręt. Zakręt. Поворот. Надеюсь, ты выучил новую лексику и теперь легко сможешь общаться на дороге. Дай знать в комментариях, чего тебе не хватило и о чем хочешь услышать в следующем подкасте. До скорого! Пока! А, поставь сердечко под видео и подпишись.